Cześć. Przyczyną większości problemów z elektryką nadwozia jedno jest słaba jakość naprawy po wypadku lub montaż niestandardowego wyposażenia dodatkowego. Nowoczesne Mazdy są na to szczególnie wrażliwe. Nowy produkt z czasem zaczyna się psuć i pociąga za sobą wiele nietrywialnych usterek. Mechanizm składania bocznych lusterek wstecznych jest po prostu słaby. Napęd może się zepsuć nawet przy niewielkim dodatkowym obciążeniu, na przykład z powodu warstwy lodu na obudowie. Zdarza się to również przy ręcznym składaniu lusterek. Wcześniej z tego powodu konieczna była wymiana całej obudowy lusterka, ale później producent wypuścił stosunkowo niedrogi zestaw naprawczy. Lakier jest cienki trzy. Dotyczy to wszystkich nowoczesnych Mazd, niezależnie od miejsca produkcji. Odpryski pojawiają się dość szybko, ale nie rdzewieją przez długi czas. Jakość metalu i jego zabezpieczenie antykorozyjne są przyzwoite. Nadwozie nie ma słabych punktów, więc ślady korozji podczas oględzin samochodu będą świadczyć o skutkach wypadku i nienależytej naprawie. W samochodach z pierwszego roku produkcji cztery kamera cofania uległa awarii. Z powodu słabego uszczelnienia podczas mycia do środka dostawała się woda i powodowała zwarcie magistrali C A N. W rezultacie występowały różnego rodzaju usterki elektryczne. Producent szybko wypuścił ulepszoną kamerę, a podczas wymiany starej w ramach gwarancji serwisanci montowali dodatkową uszczelkę. Jakość montażu krajowego nie budzi zastrzeżeń. Wielu serwisantów widziało samochody z Japonii i nie zauważyli żadnej zauważalnej różnicy. Silnik wysokoprężny Skyactiv drugi dwa, podobnie jak jednostki benzynowe, przeszedł gruntowną modernizację, aby zapewnić bardzo niski stopień sprężania, typowy dla silników wysokoprężnych, zaledwie czternaście zero. Jednak los odwrócił się od japońskich inżynierów. Silnik okazał się wyjątkowo zawodny. Co więcej, to nie podstawa silnika uległa awarii, ale osprzęt. Pompa próżniowa, napędzana jednym z wałków rozrządu, zachowuje się zupełnie nieprzewidywalnie. Przy każdym przebiegu jednostka może po prostu się rozpaść. W silniku gromadzi się ogromna ilość wiórów metalowych, zatykając kanały olejowe. W takim przypadku remont kapitalny silnika jest nieopłacalny. Co więcej, według serwisantów producent nie dokonał modernizacji pompy. Drugą destrukcyjną wadą jest niestabilne mocowanie wtryskiwaczy paliwa. Z czasem słabną, a wtryskiwacze zaczynają podskakiwać pod wpływem ciśnienia gazu w cylindrach. W rezultacie w miejscu montażu gromadzą się osady węglowe, a wtryskiwacze stale znajdują się w stanie zawieszenia. W rezultacie do głowicy cylindrów przedostaje się jeszcze większy strumień spalin, co prowadzi do zatkania kanałów olejowych. W rezultacie zaczyna się niedobór oleju.
Wampa zawą. Silnik może trafić na złomowisko. Te dwa problemy stały się powodem kampanii serwisowych. Podczas przeglądów okresowych samochodów, dealerzy dokręcają mocowania wtryskiwaczy, sprawdzają ciśnienie oleju pod kątem nieprawidłowości i zdejmują pokrywę zaworów, aby ocenić poziom zanieczyszczenia i stan pompy próżniowej. Zazwyczaj pomoc jest udzielana na czas, ale zdarzało się, że silniki były wymieniane w całości w ramach gwarancji. Niestety, nie ma jasno określonego progu zanieczyszczenia i przy braku kodów błędów, dealerzy nie powinni nic robić. A ponieważ absolutnie wszystkie przyjeżdżające samochody mają luźne mocowania wtryskiwaczy, kanały olejowe są już w mniejszym lub większym stopniu zatkane, co prowadzi do skrócenia żywotności silnika. Jednak główna flota dieslowskich C X pięć już wygasła z gwarancją. W pierwszych latach produkcji samochody charakteryzowały się znacznym zużyciem wałków rozrządu, co powodowało głośny warkot silnika. Producent ostatecznie usunął tę wadę. Szkoda, że diesel cierpi na tak absurdalne przypadłości, bo poza tym nie sprawia żadnych problemów. Co więcej, wymienione usterki są typowe nie tylko dla rosyjskich samochodów. W Europie statystyki są bardziej szczegółowe, również dlatego, że flota samochodów z silnikiem diesla jest tam znacznie większa. Silniki benzynowe Skyactiv drugie zero i drugie pięć charakteryzują się bardzo wysokim stopniem sprężania, odpowiednio czternaście zero i trzynaście zero, co wymagało znaczących zmian konstrukcyjnych. Wielu obawiało się, że te zaawansowane silniki będą wyjątkowo kapryśne i zawodne, jednak nie mają one poważnych usterek, choć posiadają pewne cechy eksploatacyjne. Silniki mają identyczną konstrukcję. Poza większą pojemnością roboczą i nieco niższym stopniem sprężania, silnik drugi pięć różni się od silnika drugiego zero jedynie obecnością bloku wałka wyrównoważającego i wymiennika ciepła oleju. Dlatego słabe punkty obu jednostek są takie same. Mają one duży apetyt na olej, co było również typowe dla silników poprzedniej generacji. Silnik drugi pięć ma zauważalnie wyższe zużycie oleju niż silnik dwulitrowy, dlatego niezwykle ważne jest monitorowanie jego poziomu. W przypadku niedoboru oleju, w obu jednostkach jako pierwsze ulegają uszkodzeniu panewki korbowodowe. W przypadku stukania w silniku należy natychmiast skontaktować się z serwisem. Uchroni to przed poważniejszymi uszkodzeniami. Wtryskiwacze paliwa w układzie bezpośredniego wtrysku są wrażliwe na jakość paliwa. Jeśli tankujesz na wątpliwych stacjach benzynowych i przymykasz oko na objawy zatkanych wtryskiwaczy, będziesz musiał je wymienić po sto tysięcy kilometrów. Płukanie układu nie uratuje. Znaczne zatkanie wtryskiwaczy prowadzi do utrudnionego rozruchu zimnego silnika, a kod błędu sygnalizuje wypadanie zapłonów. Jednak w C X pięć nie trzeba płukania wtryskiwaczy częściej niż w samochodach innych marek. Plastikowa rolka napinająca paska zawieszenia wymaga uwagi. Szybko się zużywa, co może spowodować zerwanie paska. To częsty problem.
Oryginalny zestaw naprawczy składający się z osobnej rolki i paska jest dostępny w sprzedaży. Czasami zdarza się nieszczelność w hydraulicznym mechanizmie napinającym rolki, jest on dostępny jako osobna część zamienna. Pierwsze samochody miały drogie cewki zapłonowe z wbudowanym czujnikiem detonacji jonowej, które szybko się zużywały. Zmodernizowane elementy zostały wprowadzone na rynek. W zdecydowanej większości samochodów udało się wymienić cewki w ramach gwarancji, ale wciąż istnieje ryzyko, że trafią się na części sprzed remontu. Ważne, obecność czujników detonacji w cewkach wymaga stosowania odpowiednich świec zapłonowych. Instrukcja obsługi podaje dwa numery, oryginał i zamiennik. Większość katalogów części zamiennych zawiera nieprecyzyjne informacje na temat przydatności innych zamienników. Czasami przednia pokrywa silnika zaparowuje. Jeśli jest zbyt uszczelniona, należy nałożyć więcej uszczelniacza w miejscu styku bloku cylindrów z głowicą, w przeciwnym razie zaparowanie powróci. A praca nie jest tania. Pierwsze dwa lata produkcji samochodów z silnikiem drugiej zero charakteryzowały się podwójnym rozruchem. Udany rozruch zimnego silnika dopiero za drugą lub trzecią próbą w temperaturach bliskich zeru wiązał się z oprogramowaniem sterownika. W cylindrach powstawała zbyt uboga mieszanka paliwowo-powietrzna. Producent rozwiązał ten problem, publikując zaktualizowane oprogramowanie. Automatyczne skrzynie biegów są niemal identyczne pod względem konstrukcji. Wersja z indeksem G W sześć A została wzmocniona, aby zapewnić wyższy moment obrotowy, na przykład dzięki większej liczbie tarcz w sprzęgłach, i jest sparowana z silnikiem diesla. Nie odnotowano żadnych problemów z jej działaniem. Jednak automatyczna skrzynia biegów serii F W sześć A, przeznaczona do silników benzynowych, ma pewne wady. Samochody przed reformą są zagrożone, ale istnieją pewne niuanse, które dotyczą również odnowionego C X pięć. W samochodach z pierwszych lat produkcji dilerzy często wymieniali skrzynię biegów jako całość. Przyczyna tkwiła w aktywnym zużyciu tak zwana sprzęgła biegu wstecznego, którego część jest wbudowana w korpus maszyny, dlatego nie da się go wymienić osobno. Brak części zamiennych i technologii naprawy. Zużyciu sprzęgła towarzyszy aktywne tworzenie się wiórów metalowych i pojawienie się charakterystycznych szarpnięć przy zmianie biegów. Producent szybko wydał nowe oprogramowanie sterownika skrzyni biegów, przeprowadzono akcję serwisową w zakresie reflaszowania, a skargi na niego praktycznie ustały. Jednak w samochodach przedreformowych automatyczne skrzynie biegów są czasami wymieniane do dziś, a częściej w samochodach z mocniejszym i bardziej dynamicznym silnikiem druga pięć ze względu na zwiększone obciążenie skrzyni biegów.
Istnieją dwa główne objawy awarii. Po rozgrzaniu skrzyni biegów odczuwalne są drgania przy przestawianiu dźwigni zmiany biegów z położenia neutralnego na bieg wsteczny lub napędowy, a także przy zmianie z drugiego na trzeci bieg przy stosunkowo wysokich obrotach silnika, od trzy tysiące do cztery tysiące obrotów na minutę. Można to łatwo zweryfikować podczas jazdy próbnej. Jeśli w porę zauważysz pierwsze oznaki awarii, istnieje szansa na jej uratowanie, zanim opiłki dostaną się do układu hydraulicznego. Konieczne jest przeprowadzenie skomplikowanych prac reflashingu oraz tak zwanych adaptacji skrzyni biegów za pomocą sprzętu diagnostycznego. Teoretycznie może to pomóc w samochodach po liftingu, ponieważ producent wypuścił już niejedną aktualizację oprogramowania. Należy pamiętać, że samodzielna adaptacja daje jedynie krótkotrwały pozytywny wpływ na działanie skrzyni. Przy prawidłowym oprogramowaniu i odpowiedniej obsłudze, skrzynia biegów wytrzymuje przebieg sto tysięcy kilometrów. Ważne jest, aby stosować oryginalny olej Mazda A T F F Z. Skrzynia biegów jest bardzo wrażliwa na jakość oleju. Na naszym rynku manualna skrzynia biegów, indeks C sześćdziesiąt sześć, była dostępna tylko w samochodach z napędem na przednie koła i silnikiem benzynowym drugie zero. Takie wersje C X pięć cieszyły się bardzo ograniczonym popytem, dlatego statystyki dotyczące tej jednostki są bardzo skąpe. Chciałbym zaznaczyć, że serwisanci nigdy nie spotkali się z awarią skrzyni biegów, nawet w samochodach z przebiegiem powyżej dwustu tysięcy kilometrów. W C X pięć wszystkie elementy układu wspomagania kierownicy są wbudowane w kolumnę kierownicy. Takie rozwiązanie rzadko powoduje problemy, ponieważ standardowe mechanizmy kierownicze są niezawodne. Właściciele samochodów z pierwszego roku produkcji zgłaszali serwisantom skargi na stukanie podczas jazdy po nierównych nawierzchniach z kołami skręconymi w lewo. Przyczyną były luzy w drążkach kierowniczych. Producent niezwłocznie wypuścił zmodernizowane części i wymienił je na nowe na taśmie. Słabym ogniwem napędu na wszystkie koła jest przekładnia kątowa. Dość często przeciekają uszczelki tylnego mostu i wewnętrzne mankiety. Nawiasem mówiąc, w modelu C X siedem mankiety wewnętrzne pocą się znacznie częściej. Właściciele C X pięć sprzed reformy powinni bezwzględnie pamiętać o wymianie wewnętrznych uszczelek skrzyni biegów, które wykazują oznaki nieszczelności. Dość rzadko, ale wciąż zdarza się, że pierścień uszczelniający oddzielający komory automatycznej skrzyni biegów od skrzyni rozdzielczej ulega uszkodzeniu. Jest to niebezpieczne, ponieważ płyn przekładniowy A T F pod ciśnieniem i w dużych ilościach przedostaje się do skrzyni biegów, która jest wypełniona innym rodzajem płynu. W efekcie automatyczna skrzynia biegów może cierpieć na niedobór oleju.
Wszystkie elementy zawieszenia charakteryzują się godną pozazdroszczenia żywotnością jedna. Pod tym względem C X pięć to samochód wzorcowy. Na przykład ciche bloki przednich wahaczy zaczynają pękać i rozrywać się dopiero po dwieście tysięcy kilometrów. Tylko sporadycznie konieczna jest wymiana przednich stabilizatorów. Paliwo niskiej jakości znacznie skraca żywotność neutralizatora w samochodach z silnikami benzynowymi dwie. Na szczęście w przypadku odpadnięcia jego wlewu, pył ceramiczny nie przedostaje się do cylindrów ze względu na brak układu recyrkulacji spalin. Czujniki tlenu charakteryzują się dużą trwałością. Do tej pory serwisanci nie spotkali się z przypadkami zatkanego filtra cząstek stałych w samochodach z silnikiem diesla. Jednocześnie pojawiła się promocja na przeprogramowanie sterownika silnika. Zaktualizowane oprogramowanie upraszcza warunki uruchomienia automatycznej regeneracji filtra nawet w trybie jazdy miejskiej. Ważny punkt trzy. Odpowietrznik sprzęgła elektrycznego napędu na cztery koła jest poprowadzony wężem do bagażnika. Co więcej, jest on umieszczony w prawej wnęce bagażnika, poniżej poziomu podłogi. Rozlana woda może łatwo przedostać się do sprzęgła i szybko je wykończyć, a układ zaczyna wydawać głośny dźwięk, niczym szlifierka. Zdarzały się samochody z nieprawidłowo zamontowanymi relingami dachowymi, niestandardowe wyposażenie dodatkowe. Przez ich mocowania i uszczelki woda przedostawała się do tej samej wnęki. Producent wydał nawet biuletyn techniczny, zgodnie z którym montowano zmodernizowany odpowietrznik. Zmodernizowana część wystaje znacznie ponad poziom wnęki i posiada zawór. Izolacja akustyczna w Mazdach jest przeciętna. W kabinie znajdują się gołe blachy. Dlatego prace nad montażem dodatkowej izolacji akustycznej są bardzo potrzebne. Jakość wykończenia wnętrza jest niska, jedna. Pierwszą podatną na uszkodzenia jest tapicerka kierownicy. Tapicerka skórzana dość szybko się zużywa, odpryskuje farba. Raniej. Głośniki Bose w drzwiach, zwłaszcza przednie, bardzo boją się wilgoci. Wszystkie Mazdy mają problem z kondensacją pary wodnej w drzwiach. Dodatkowa, niebezpieczna ilość wilgoci przedostaje się do środka podczas częstej jazdy, z lekko uchylonymi oknami w deszczu i śniegu lub po kiepskiej jakości naprawach blacharskich. Z tego powodu membrany głośników, które są dość drogie, odklejają się, a głośniki zaczynają trzeszczeć i harczeć. Czasami mechanizm regulacji wysokości fotela kierowcy ulega uszkodzeniu trześ lub występuje zauważalny luz w ramie, częściej dotyczy to kierowców o dużej wadze. Luz w ramie można wyeliminować, montując w jej podstawie zmodernizowane podkładki zabezpieczające. Jeśli dość delikatny mechanizm regulacji wysokości fotela ulegnie uszkodzeniu, rama będzie musiała zostać wymieniona.
Jeśli znasz inne awarie lub usterki, podziel się nimi w komentarzach. Twoja opinia może pomóc innym w wyborze używanego samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.